Witam Państwa serdecznie, można by żartobliwie rzec na dość istotnym wsparciu. No ale czy okaże się rzeczywiście istotne, to przekonamy się w najbliższym czasie. Nawiązuję tutaj do tygodniowego wykresu indeksu WIG20 i dość istotnego korytarza cenowego 2050-2065. Ta strefa Fibonacciego została zbudowana na bazie projekcji potencjalnej formacji XABCD z taką istotną uwagą, że jest to formacja symetryczna, czyli fala AB równa się odcinkowi CD. Z wykresu wynika, że strefa została już dzisiaj naruszona, jednak w tej chwili obserwujemy spadek aktywności podaży. Oczywiście to nie oznacza, że trend spadkowy już się wyczerpał, natomiast faktem pozostaje na pewno to, że indeks dotarł jednak do stosunkowo istotnej zapory popytowej. W przypadku jej przełamania za taką alternatywną strefę uznałbym obszar cenowy 1960-1973, również zbudowany na bazie projekcji układu XABCD, gdzie tym głównym filarem konstrukcyjnym jest zniesienie 113%. W tym przedziale cenowym kluczową rolę odgrywa zniesienie 88,6. Powiem szczerze, że zacząłbym dość poważnie traktować ten układ, gdyby w najbliższym czasie doszło do zanegowania też swoją drogą znanej nam już zapory cenowej 2086-2092. Ta dawna strefa wsparcia powinna obecnie pełnić rolę bariery oporu, tym większą, że również w tym korytarzu cenowym wypadają w tej chwili dwa zniesienia wewnętrzne 14,6, 23,6. Pokazałem na wykresie, z jakich punktów startowych korzystam przy konstruowaniu tej właśnie bariery oporu. Podsumowując i opierając się ponownie na bazie wykresu tygodniowego, można stwierdzić, że indeks przetestował dzisiaj stosunkowo istotną zaporę popytową Fibonacciego i w związku z tym popyt, przynajmniej teoretycznie, na razie tego nie obserwujemy, mamy do czynienia jedynie z zatrzymaniem spadków, popyt powinien zacząć wykazywać się większą aktywnością. Takim odzwierciedleniem wzrostu presji popytowej byłoby zanegowanie właśnie tej strefy, tej bariery oporu 2086-2092. Wydaje mi się, że jeśli bykom udałoby się osiągnąć właśnie taki cel, zrealizować takie założenia, indeks w moim odczuciu powinien wejść wówczas w zdecydowanie silniejszą fazę odreagowania wzrostowego.
W przypadku natomiast przełamania strefy 2050-2065, co na tym etapie oczywiście wydarzeń rynkowych musimy brać poważnie pod uwagę, automatycznie zwróciłbym uwagę na alternatywny obszar wsparcia, również niezwykle wiarygodny, zbudowany na bazie zewnętrznej formacji XABCD. Chodzi tutaj o strefę 1960-1973. Niepokojąco wygląda indeks DAX, który naruszył strefę 6285-6321. Ostatnio kilkakrotnie eksponowałem znaczenie tego zakresu. W moim odczuciu silnym sygnałem technicznym zapowiadającym zmianę krótkoterminowego sentymentu rynkowego byłoby w przypadku indeksu DAX dopiero sforsowanie tego wyeksponowanego węzła podażowego 6457-6476. Indeks S&P w skali dziennej. Wczoraj niestety mieliśmy kolejny dzień spadków za oceanem, w wyniku czego została zanegowana strefa 1317-1321, gdzie koncentrowały się projekcje potencjalnej formacji XABCD. Fala przeceny wyhamowała jednak tutaj w okolicy tej dolnej linii kanału trendowego. Strefa 1317-21, jak to zwykle bywa, powinna teraz pełnić rolę zapory podażowej. Warto zwrócić uwagę, że tym dodatkowym elementem wzmacniającym wymieniony zakres jest przebiegająca tutaj median line. Gdyby zatem indeks zdołał przedrzeć się ponad tak z określoną tutaj barierę oporu, no należałoby to potraktować jako zapowiedź kontynuacji odreagowania wzrostowego. Na razie uzyskaliśmy wczoraj kolejny negatywny sygnał. Pierwszym takim negatywnym sygnałem było zanegowanie tej symetrycznej formacji ABCD, czyli strefy 1345-1349. Wczoraj popyt nie obronił się również w rejonie 1317-21, czyli no jak na razie z wykresu indeksu S&P płyną dość negatywne sygnały techniczne, no ale istotny będzie dzisiejszy piątkowy przebieg, który określi też nam kształt świecy tygodniowej. Dziękuję.